A więc witam serdecznie w trzecim już devlogu. Dzisiaj raczej filmik będzie krótszy. No i może zacznę od tego, że dzisiaj nie zrobiłem nic, ponieważ nie było mnie cały dzień w domu. Wczoraj odpoczywałem. No a tak jak mówiłem, w tygodniu miałem o wiele mniej czasu, dlatego no bardziej mówię to dla siebie, bo tak jak ja mówiłem wcześniej w sumie w filmikach, że robię te filmiki dla siebie, ale też jakby ktoś chciał wiedzieć, to przy okazji nie miałem tyle czasu, ile wcześniej, więc tych postępów będzie o wiele, o wiele mniej. Także no. W menu głównym nic się nie zmieniło, klikamy play i co się okazuje? Poziom, wow. No także pierwsza rzecz, którą zrobiłem, to jest poziom cały grywalny, znaczy w cudzysłowie grywalny, ponieważ nie jest wszystko zrobione, no ale cały czas jest dash, jest wall jumping. Dodałem jeszcze jedną rzecz, czyli jak trzymamy przycisk w lewo lub w prawo, to możemy być przyklejeni do ściany. I to jest czasowe. O, widzicie, teraz zacząłem zjeżdżać, ponieważ to jest chyba na pięć sekund, jak dobrze pamiętam. Póki co to jest oczywiście tak ustawione, tylko mm, żeby było. I to jest na razie na pięć sekund, być może to będzie na zawsze, być może nie. Ale no jest coś takiego, że można się chwycić tej ściany, żeby nam postać cały czas nie zjeżdżała w razie czego. No, także jest poziom, zmieniłem też, zrobiłem też tile mapę, narysowałem taką bardzo prostą tile mapę po prostu, żeby ten poziom móc zbudować. Zmieniłem troszeczkę tego kosteczka, którym jeździmy, znaczy zmieniłem, po prostu zrobiłem klocka, żeby bardziej rozmiarowo go dostosować, żeby sprawdzić, jak to by wyglądało. I ten poziom, no właśnie, tu w ogóle jest błąd, tam pode mną teraz idealnie, tam jest źle jeden klocek postawiony. I mniej więcej tak to wygląda. Mamy sobie, o, jakąś tam mapę. No i jak walniemy kolce, to giniemy. Jeden problem, jaki aktualnie jest, to jest taki, że jeżeli zginę, to widzicie, że kamera się musi jakby, tak jakby cofnąć. Nie wiem jeszcze, jak to naprawić, ale po prostu problem jest taki, że jest ustawiony, jak widzicie, limit na kamerę, że ona tam dalej nie pójdzie, bo jest po prostu taki limit. No a kamera domyślnie jakby jest w tym miejscu, jakby jest na środku po prostu kamera, na środku gracza, przez co ona musi się najpierw cofnąć do limitu, więc nie wiem jeszcze, jak to dokładnie ustawić, ale to tam się pomyśli kiedy indziej. No i jest ten poziom, <laughs> spróbuję go przejść, jak mi się uda. O cyk, daszę. Ale no, dobra, może powiem, co zrobiłem, co nie, tam najwyżej w tle będzie pokazane, jak mi się udało przejść, jak mi się nie udało przejść, to ten był dość trudny jest ten poziom, nie ukrywam, że sam go nawet czasem nie potrafię przejść. No i co dodałem? Dodałem kostkę na przykład speed boosta, że jeżeli w nią wejdziemy, to nasza postać przyspiesza. Dodałem dźwignię na przykład. Po kliknięciu, po, po najechaniu na dźwignię pokazuje się, że mam wcisnąć V. Oczywiście na padzie to jest czymś innym zbindowane, na razie tak napisałem, że V, no bo mam w, mm, przypisane, że na klawiaturze to jest V. No jeżeli wciśniemy, to po prostu box zmienia położenie. No wiadomo, to będzie animacja i tak dalej, ale na razie tworzę mechanikę, a nie animację, więc się nie bawiłem. Co jest też ważne, jeżeli zginiemy, to gra nie cofa nas do pozycji początkowej, tylko jakby ładuje od nowa poziom, co oznacza, że cały jakby postęp na poziomie, czyli na przykład ten otwarty box, który tu widzieliście do góry, że wcześniej otworzyłem, zostaje zamknięty. Co jest oczywiście w miarę logiczne. Jeżeli chodzi o trudność, Nie będę ukrywał, że jest dość ciężko moim zdaniem. Znaczy, generalnie ukończenie, no, ukończenie całego poziomu nie jest wcale takie łatwe. Nie jest też wcale jakieś mega trudne. Najgorzej będzie zdobyć y, sekrety, ponieważ secret jest tam do góry. Przy tym boksie jest jeden secret i drugi secret jest tam na dole. Y, tylko że ja tam prawdopodobnie nie dojdę y, i prawdopodobnie pokażę to wam. Po prostu mam filmik, na którym przeszedłem to, y, ale dzisiaj no odpaliłem tą gierkę. Nie wiem, no nie wiem w ogóle, co ja robię, nie, nie mogę teraz tego przejść normalnie. A, i tu w ogóle są devsy, więc dodałem sobie, że jeżeli tam zgniecie ileś razy, to się te, te sumują śmierci się po prostu. Można wyjść, dodałem możliwość wyjścia. To wraca nam do lobby. Możemy oczywiście wyjść. No i właśnie, tutaj jest secret, drugi. Generalnie, żeby go przejść, to trzeba zjechać tu na dół. Tutaj trzeba być zajebiście precyzyjnym, czyli skoczyć raz, skoczyć drugi i idealnie tak skoczyć, żeby, żeby potem zrobić dasha na ten klocek. Potem trzeba zrobić tutaj dasha, no bo jak skoczymy, to zginiemy, więc trzeba zrobić dasha. Potem dodaje, dostajemy dodatkowy skok. Dlaczego dostajemy dodatkowy skok, jeżeli ktoś się zapyta? Ponieważ jeżeli zaczniemy spadać, nie możemy skoczyć. W mojej grze jest to zrobione tak, że generalnie jak sobie skoczymy tak, to potem możemy skoczyć ten drugi raz. Ale jeżeli zlecimy po prostu na dół, bez żadnego skoku, to nie da się skoczyć, po prostu nie da się, nie, nie jest to możliwe. Być może to zmienię, być może nie, nie wiem, na razie to jest tak zrobione, bo tak po prostu chciałem, żeby było. I tak po prostu to ustaliłem, a aczkolwiek może to zostanie zmienione, więc tutaj trzeba zrobić dasha, yy, dostać dodatkowy jump, czyli tak naprawdę jedyny, skoczyć tutaj, potem, potem skoczyć specjalnie, nie zlecieć, bo tak mówiłem, jak zlecimy, to po prostu zlecimy i nie będziemy mogli skoczyć. Yy, więc musimy podskoczyć, tutaj lecimy, podskakujemy tutaj, tutaj jest idealnie wymierzone, żeby, żeby jak będziecie tutaj podskoczycie za szybko, to walniecie w ścianę, przez co nie dolecicie, a jeżeli podskoczycie w dobrym momencie, to skoczycie tu, będziecie mogli sobie zdaszować, jesteście na sekrecie. Tutaj jest oczywiście dźwignia, która przesuwa nam tego boksa i umożliwia dojście do mety. Generalnie skurewsko trudne to jest. Jeszcze ja chcę zrobić coś takiego, że jeżeli chcemy przejść poziom i zaliczyć sekrety, to musimy przejść. To musimy wziąć ten sekret, potem wziąć ten sekret i dopiero do finisza. Jeżeli zginiemy z sekretami, to od nowa trzeba robić, także no jest grubo, czyli tak naprawdę ten level będzie trzeba tutaj, cyk, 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 cyk do jump boosta, potem przejść tutaj, dlatego to jest ten box, żeby zejść z powrotem na jakby początek i potem na dół, na dół i sobie iść po tego drugiego i tutaj już do finish line'a. No i to jest kurewsko trudne, naprawdę ciężko, nie zrobiłem tego ani razu, yy, aczkolwiek da się, w sensie yy, jakby zrobiłem po prostu całość, ale etapami, czyli najpierw sobie doszedłem tutaj, no to się da, bo widzieliście na filmiku. Tutaj jest bardzo ciężko, trzeba naprawdę wyczuć, ja też nie grałem w tą gierkę dwa dni. No jest to poziom, muszę przyznać, kurewsko trudny. I to chyba tyle, nie wiem, czy jest coś więcej. Nie chcę tego filmiku jakoś przedłużać. Na pewno będę musiał przemyśleć jeszcze, co tutaj dalej zrobić. Myślę, że polepszę jeszcze trochę ten movement, bo on jest taki, no jest fajny, fajny, nie? Ludzie tam pisali na Reddicie, bo wstawiłem posta, pisali, że no jest naprawdę spoko. W ogóle, że jest, no spoko ten model wygląda, że jest podobny troszeczkę do Celeste, tak to się chyba ta gierka nazywała. Trochę to jest śmieszne, że w sumie tak ludzie pisali, bo tam parę osób tak napisało, bo ja się tak naprawdę tym movementem bardziej sugerowałem Hollow Knightem. Ale no dobra, jak tak wyszło, to tak wyszło. No i co, w sumie to tyle, nie? Ja będę informował o kolejnych update'ach, też nie chcę jakoś przedłużać tego filmiku. No, cześć.